Nie wiem, panie, wszystkiego.
Wszystkiego?
Wszystkiego.
A czego brakuje na Kapuściskach? O to zapytaliśmy Was dziś na Kapuściskach.
Ławeczek, żeby sobie spokojnie posiedzieć, ale nie w słońcu, tylko pod drzewkami. Parków jakichś ładnych. O, trochę dla seniorów więcej.
Parkingów stanowczo. Parkingów i, no i też takiego planowania remontów różnych, gdzie mo- można by było przejechać. Na przykład teraz nie mogę wjechać do domu na Bełzy, bo jest e, ulica Spokojna remontowana, a cała Bełzy jest zamknięta. I dla mnie to jest po prostu tak, straszne utrudnienia.
No tak, a remont jest tylko na dole, prawda?
Przede wszystkim porządne chodniki, porządne alejki w parkach i tak dalej. Wie pan? <laughs> I sklepów nam trochę też brakuje, nie?
A jakich?
Nieduże jakieś samoobsługowe typu Twój Market kiedyś był, a Stokrotka, teraz już tego nie ma. Tego brakuje też na Kapuściskach. Jakiejś porządnej kawiarenki ładnej, żeby można było wypić kawę.
Super, dziękuję. No.
Tam w pobliżu jest Maximus, natomiast myślę, że tutaj nie ma takiego miejsca dla, dla młodzieży.
Siłownie plenerowe takie.
Takie plenerowe, tak, tak. Można byłoby większą infrastrukturę właśnie dla młodzieży, dla dzieci, tak?
Mnie niczego właściwie, to zdrowia, o.
A. <laughs>